Siema, z tej strony Nokson, a to jest kolejna część Bendy and the Ink Machine, tylko że tym razem pod nazwą Bendy Secrets of the Machine, całkowicie niezapowiedziana, po prostu wyciągnięta znikąd. Nikt się tego nie spodziewał, spodziewaliśmy się jakiejś większej produkcji. Natomiast to, co widzimy teraz, jest naprawdę tajemniczą grą, bo opis ze Steama sugeruje nam tylko Some things are better left forgotten. I to jest tyle. Trailer też nic nie zdradził, bardzo tajemniczy. Jednak myślę, że to jest jakiś teaser następnej ich produkcji. Regrets. Niby jeszcze jesteśmy jakimś obiektem, który jest strasznie niestabilny, groźny. I tyle. To jest wszystko, co wiem. Nic, nie wiem, czego się spodziewać, kompletnie. 34 cyfra. Czy to ma coś do znaczenia? Czy to ma jakiś znak? Ale widać, że robiona taka w innym stylu. Te tekstury, inne oświetlenie. Jo! Time Vortex? No, naprawdę dziwacznie robiona. Dzień dobry. Cześć, Bendy. Mogę skakać? Nie mogę. Uuu. The Nerf. Witaj, Bendy. Mam nadzieję, że Ink Demona tutaj nie przyskoczysz. Co jest jeszcze warto do zapamiętania, że ta gra jest bezpłatna. Nawet Bendy and the Dark Survival? Jakoś tak. Nie pamiętam teraz nazwy. Jest płatna, natomiast ta produkcja jest z Afriko. Ej, ja tu utknąłem. Wyglądasz strasznie, powiem ci, w tym oświetleniu. Ale chyba utknąłem. Nie taki był cel. Obklikamy. Bo ty się przemieszczasz. To jest jakiś głos odwrócony, na pewno. Ale dziwaczne. Jo, jo. Prawie mam gęsią skórkę. O, drzwi po prostu trzeba było otworzyć. Mystery box? Ja pierdzielę, jak to choro wygląda. To jest niedokończony produkt, a ja tu już się zwijam. Ink Demon albo Bendy. Alice Angel albo Angel, normalna.
Natomiast z tego pudełka dalej nic nie wychodzi. Być może to jest jakaś łamigłówka. Dzięki! Dostałem puszkę. Co z tą puszką mogę zrobić? Mogę ją rzucać. Mogę ją wziąć ponownie? Mogę. <laughs> Puszka mi znikła znowu. Na E się podnosi, okej. Ale dalej, dalej za mało podpowiedzi. Coś musi stać, czy nie? Może Bendiego tak zniszczymy. Jumpscare? Nie, nic znowu. Już czekam na twoje ASMR. Może coś tutaj... Był jeszcze korytarz do przodu, mogłem tam od razu polecieć. Nie działa. Co to jest za teaser? Co to ma sugerować? Kucnąć nawet nie mogę. O! O, o, o! Teraz się odwróciły faktycznie. Więc puszka jest inna niż łapka. O! Kicia z mlekiem i z miseczką. Fluffy. Jakoś tak. Miska zresztą nie jest potrzebna. Dalej nic. Te czerwone paski też coś muszą sugerować. Muszę iść po, albo tutaj znajdę. Jest. Jak walnę, nic się nie robi. Bean. Bin, okej. Znowu ty. A może inne drzwi można otworzyć? Te są zamknięte. Tymi weszliśmy do tego pomieszczenia. Też są zamknięte. Coś zrobiłem. I fucking did it something. I can't believe it. Ciepałem tylko tam puszkę. O, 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 o. Mogę teraz faktycznie na to wejść. Wcześniej nie mogłem. Czy mogę w takim razie... Nie, nie mogę dalej.
Może ja ten system mam rozwalić? No nie wiem, w ogóle sorry za nieogar, ale no. Gra faktycznie niezapowiedziana spowodowała to, że też nie jestem ogarnięty. O co tu chodzi? Robaki mogę rozdeptać. No, widać to nie do końca trochę doszyfrowane jest. Doszyfrowane? No, to są same szyfry. Teraz spróbuję je rozwiązać. Jak nie stoisz. A wiecie co? Wyłączmy grę jeszcze raz. Odpalmy ją i pójdźmy do przodu. Nie skręcajmy w żadne uliczki, żadne w prawo, w lewo. Po prostu cały czas prosto. Joey J. Studio. Tak się zaczyna ta gra. Serio, nic, nic, nic nie edytowane. Jeszcze pamiętam, że były jakieś update'y 2 dni temu. Takie większe, mniejsze. Ej, teraz napis się zmieniał. Concrete. No, żeby przetestować grę, to zawsze spędzam 2 minuty w niej. Polazłem do tyłu i to jest infinite loop. Zawsze, nieważne w którą stronę pójdziemy, zawsze znajdziemy się przy tym budynku. Okej, co jest prosto? Nie licząc robaków. Widzę ścianę. Wow. Siemano, Bendy. Oby ta maskotka nie chodziła tam, gdzie ja. Co to za dziwne dźwięki? Nie, nic tu nie widzę. W postprodukcji zapewne jeszcze to podjaśnię. Leciutko, żeby było więcej widać, ale tu jest naprawdę nic. O, o, o. Chyba trafiłem na coś. Jest! Tak jest! Rozszyfrowałem to, jestem genialny. Mam więcej tych rzucających puszek. Bo tutaj... Obraz się zmienił. Na pewno się obraz zmienił. Ale kolejna pajęczynka. Nie, nie ma puszek. Coś zebrałem. Mogłem popatrzeć, co to było. Bo teraz nie wiem, gdzie to wsadzić. Mogę to wsadzić w dupę, ale czy to zadziała? Nie wiem. No coś wsadziłem. Myślę, że to była korbka.
Mogłem naprawdę to zobaczyć, co to było. O, Age, wiek 6, wiek 5 i 1 druga, wiek 4. Czy to są jakieś wspomnienia jakiegoś dzieciaka? Różne rysunki. Ptaszek, motylek. O! Trochę mi to przypomina Hello Neighbor. I już mi.
Ever since the accident. Riley's an amazing artist for her age, but her morbid drawings of monsters are scaring the other students.
Kim jesteś? A, szkolny psycholog.
Will you speak to her?
Nacisnąłem to przypadkowo. Halo, mogę wejść? Mogę? No dajcie mi wpuścić. To się cały czas zmienia, ja mam już gęsią skórkę. I co, że jesteśmy jakimś... Że straciliśmy rodziców, że jesteśmy sierotą, to nikt nas nie chce przygarnąć? Znowu pozwalają mi tutaj wrócić. Jest więcej puszek. Wystrój nieco się zmienił. Wiek 15. Już jesteśmy nastolatkiem. Dlatego pijemy. Pijemy, aby zapomnieć. Prosta rzecz. Wystarczyło nacisnąć na to. Ale to już jest taki moment, że jak jest ciemno u mnie w pokoju, to znaczy, że ja się nad czymś skupiam. Mamy wiek 17. I dalej tu siedzimy. No mówię, coś z tym stołem musi być. Na pewno. Tylko kartki brakuje. Butelek nawet nic nie przybyło. Nic. Może kolejne lata. Jest kartka. Jest, jest, jest. Okej. Wypadek rodziców. Zgaduję. No i w końcu ktoś się nami zainteresował. List Dear Riley, congrats, we received your art samples and were very impressed with your abilities. We are excited to welcome you at the team here at Joey Drew Studio. We look forward to getting you on Feb 1st on this year. Joey Drew, New York City. Czyli przez to, że spędziliśmy tutaj 17 lat, zdobyliśmy niezłe umiejętności, jakie są rysowanie. Oj tak, i ta muzyka z pierwszej części Bendiego. Inaczej to nieco wygląda. Joey Drew.
Aha. Teraz chyba robimy kopię jednego i tego samego obrazka cały czas. Cześć Bendy, hej! Już puka do mych drzwi. Hej, teraz mnie wylejesz, co? Today we dismiss from your employee at Joy Juice Studio. Dziękuję, tyle wystarczy. Spodziewałem się tego. Teraz co, rysunki zabieramy? Czy zostawiamy? Zostawiamy. Idziemy znowu do naszego pokoiku. Gent. Discover. Tym razem. Czy coś się zmieni? Czy każdy ten napis ma przed sobą jakąś inną fabułę? Coś innego będzie nam opowiadać? Zobaczmy. Weźmy jeszcze raz do środka, na spokojnie. Pierwsza w prawo. Tym razem nie ma nic naprzeciwko. Idziemy naprzeciwko. Muszę tam pójść. Tym razem tutaj po prawej są zamknięte. Ale piękne auto. Nie rozumiem. Real life. Czyli miałem rację. Szkoda, że nie można biegać jeszcze. Znowu łupnie tutaj obok? Nie łupło. Dalej jesteśmy numer 34. Coś jeszcze mają nam do zaprezentowania twórcy. Można pójść w prawo, ale tylko tutaj. Pójdziemy do końca. Znowu będzie bryka? Nie ma bryki. Tutaj Bendy, dalej jesteś samotny, drzwi zamknięte. Idziemy jeszcze raz. Geronimo. Drzwi same się otworzyły. Robimy standard. Na górę. Na górę, na górę, na górę. Nie. Czyli coś znowu jest inaczej. Jeszcze ciebie nie boję.
Nie, nie znikły. Dalej się palą te światełka. Drzwi można otworzyć. Mystery Box teraz zadziała? Nie zadziała. Pozwól, że to wezmę. Tylko jeszcze spróbuję jedną sztuczkę. Nic się nie stało. Spróbuję jeszcze drugą sztuczkę. Też nic się nie stało. Ten wózyk też musi mieć jakieś znaczenie. Siebie zmieńmy. Nie, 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 nie. Alice Angel zostaw. Tą brzydką. A to w ogóle Alice Angel, Alison. Co za różnica. Bendy 3. Teraz Mystery Box? Okej, mam jeszcze jeden pomysł. Zamieńmy na wszystkich dobrych. O, jakaś spluwa, co jest? Bendy and the Silent City. Miałem rację, teaser! Znamy nazwę. I w ogóle pistolet z napisem Alice, rewolwer, sorki. Jest teraz jak? Pół na pół są dobrzy. Zmieńmy, żeby wszyscy byli dobrzy. Nic się nie dzieje. Można jeszcze po przekonnej spróbować. Zróbmy Alison, Alice Angel złą i Borysa zmutowanego. Nie działa. To jest wszystko. Mamy teaser. Mam nadzieję, że to faktycznie będzie wielka gra, a nie tylko tak jak ta. Ty masz coś mi do powiedzenia?
I am alive, immortalized. You're the creator, you traitor. Hey, there's no vaccine to cure our dirty needs. For now, you must build up our machine. You die tonight.
Say her only? Tyle zrozumiałem. I to jest tyle na tą grę. Okej. Cześć, masz jeszcze tutaj. Ale ten wózyk, coś z nim musi być. To powinno się otworzyć. To powinno dać się zniszczyć, bo tam jest iksik. Hej. No i to jest wszystko. Escape your cage. Cage, cage, cage. No i to tyle. Okej. Nie wiem, możecie sobie dodać to do biblioteki, ale naprawdę jest to tylko teaser następnej części Bendy and the coś tam. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!